A pode mną. Okej. Okej.
Jasne, Tenzin. Idź łatwiejszą drogą.
<laughs> Weź ten z nim, pociągnij za spust. Czyli co? Którędy teraz? E, tam nie. Tutaj? Nie. E, pode mną nie. Aha, już widzę. Coś mi się tu nie zgadza. E, z, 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 z. Mogę się po tym spiąć? Nie. Po tym też nie. Co by mi dało, jakbym przeskoczył? Hmm. Tu jest lina. Nie zauważyłem jej. O fuck. Uuu, było blisko. Skarb tam jest. Co? Mam go. Hehehe. W lewo! W lewo, Nathan. Dobra. No i bardzo ładnie jestem na dole. Dobrze, nie liczy się sposób, liczy się efekt. Tylko jeszcze trochę mi drogi chyba zostało, ale jakoś sobie poradzę z tym. Yy, tamtędy? Tak jakby droga tam szła. Mogę się po prostu złapać za to? Mogę. Ale spadnę zaraz. O nie. Uff, na szczęście nie. Teraz tędy. Co? No. Widziałem, że gra mnie chce oszukać. Widziałem, że tędy trzeba. Tylko nie mogę się spiąć.
O, jestem wreszcie.
O, no wreszcie.
No i na końcu się zbudował.
Przełącznik do siebie! Jaja!
Ups.
Nie, nie, nie!
No i nie ma mostu.
O, świetnie, ale jak teraz tam przejść?
Naokoło chyba. Na to, naokoło. Eee, a, jest drabinka. Chyba pomyśleli w razie czego, gdyby się zepsuło.
Trzeba się tam przedostać. Chyba na siłę.
To jak lina. Lina. Schodzimy niżej. Będzie pełno kombinowania, ale zaraz. Nie, nie trzeba. Wystarczy, że się dostanę niżej? Czy to jest sens? Można by było tędy przejść w zasadzie. Ej, nie. Jednak chyba trzeba niżej. W razie czego? Najwyżej się zabije. Dokładnie. Najwyżej się zabije. Czyli co tutaj? No nie mogłem. Gra mnie chce oszukać. Co to da? Okej. Hmm, do przodu. Do... Właśnie, Nathan. Co to da? Aha, te, w ten sposób. No dobra, dobra, na lewo, na lewo, na lewo. Dobra. O kurczę. Kurczaki normalnie. Już jestem głodny, jestem zmęczony, ale, ale na, dalej ciągnę. Mam nadzieję, że to docenicie. Chyba w dół, skoro gra mi każe. No i znowu jestem na dole.
Hmm. Trzeba będzie się pewno chwycić tego. Tak. I później przedostać się na tą zębatkę po lewej. I z niej dostać tu, na lewo. Do góry, do góry, do góry, do góry. A teraz? Jest. Tam chyba skarb jest. Albo mi się zdaje.
No dobra. A co teraz?
Guziczek. Teraz drogi Natanie guziczek. Le parkour w wersji tybetańskiej.
Chyba sobie żartujesz.
To jest czasowe? To jest czasowe. Chyba czu-, czuję po, po wibracjach. Idę, idę, idę! Tenzin!
Ja nie sobie.
Jesio, jesio!
Dobry refleks.
To nam zrobi most. Tak mi się zdaje. Idziemy, wszystko się trzęsie, ale idziemy. Już Tenzin, poczekaj. Łoszale! Aha, chowa się w wodzie. Tenzio już pobiegł do środka, już skarb cały chce dla siebie. Czy jestem na miejscu? Czy znalazłem kamień? No i pułapka, i siedzimy w ciemnej
Mam nadzieję, że jest stąd inne wyjście.
pupie.
Drake, tela sho.
Drake, хорошо. <laughs> Nie wiem, co na pewno coś innego powiedział.
To oni. Ekspedycja Szefera.
O.
Kamień Cintamani. Hm. Znowu żywica? No proszę. Co my tu mamy?
Czy on nie wygląda trochę...
Wszyscy zastrzeleni.
No nie wiem. Myślałem, że on wygląda jak ten szofer.
དེ ཏ ཏ དེ ག རེ རེད།
A to drzewo Irminsul, drzewo życia. Ahnenerbe. Jezu. Oni byli z S S.
ང གོ ཚོད མ སོང།
N- Naziści.
ནཱ ཙི།
Nazi?
ང ཁོང ཚོ དགའ གི མེད།
Ale na to naprawdę jesteś spryciarzem. No przecież znalazłeś niemiecki, niemiecki pistolet.
Kim stałby się człowiek? Tenzin. Szefer to zrobił.
ཨ།
Szefer ich zabił.
མ རེད མ རེད།
Tak. Tylko tak mógł ich powstrzymać.
Aha, czyli jednak...
ཞོ།
Cholera.
Jednak nie był takim złym gościem.
Musimy się stąd wydostać. Ale już.
Szefer ich zabił specjalnie po to, żeby nie mogli dos- dostać się do kamienia. Czyli nie, nie jest tak tragicznie, ale sporo naboi tutaj jest. Już mam maksa wszystkiego. Od razu pełny, yy, pełny magazynek dostałem. I teraz, którędy, żeby się stąd wydostać?
Hej, tam jest przełącznik.
O, dobra, świetnie. Tylko że tyle tu leży broni, że pewno skoczą te małpoludy do mnie zaraz. No, wykrakałem. Nie na darmo by rzucili tyle broni na nas. No tak, jeszcze kamieniami we mnie rzucaj. Małpeszko jedna. Mam nadzieję, że Tenzin mi pomoże. O, dobry Tenzin, dawaj! We dwóch. Spieprzę, małpo jebana. <clears throat> Przepraszam za wyrażenie, ale nie lubię małpeczek tych. O, co one robią? Wow! Małpki kamieniami rzucają. Dawaj Tenzin, dawaj, dawaj! Musimy chyba przeżyć tutaj. O nie, małpka!
Tenzin! Winda nie działa!
To jest odporna na kulę? Wow, nie od tyłu, nie od tyłu! Małpeczko! No! Tylko nie od tyłu. O kurde. Gdzie, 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 gdzie? Spadaj. Co mam spojrzeć w górę? Przesuń się. Tenzin! Ja to ledwo co żyję. O nie no. Zabiła mnie małpa. Aj, teraz to się chyba namęczę na sam koniec. Jesteśmy na dole, no dobrze. Powalczymy na dole z małpami. Gdzie nam ciekło? No, jak strzelam, to tak, tak to brzmi, jakby one w ogóle były odporne na wszystko. Strzelaj w niego! Może zginie. To z, bez przycelowania trzeba w niego strzelać. O kurczę, no znowu. O, dorwała mnie druga małpa. Ej, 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 małpy! Gramy uczciwie! Nie, głupie małpy! Aha, mam was. <laughs> Tamto jak się zbagowało, no. Chodź tu, małpo głupia. O, rzucałem kamieniami? Nie. Spokój, głupia małpo. Tenzin, pomóż! Czy to jest w ogóle odporny na naboje? O, jeszcze mnie złapał, świetnie. Przodu, przodu, przodu. Dobra, nie mam zielonego pojęcia, jak z nimi walczyć. Możliwe, że jednak trzeba im po twarzy nawalać. A jak ja mam ich w twarz walnąć, kiedy nie ma czasu? Dobra, łatwo tego uniknąć jest. Trójkącik, kwadracik i jedziemy. I po twarzy małpie. O, już mnie walnął, już mam cel krytyczny. O nie, druga jest. Naboje mi się kończą, niedobrze. Och. To za durna małpa.
Dobrze, może się z tego... Jest! Poza strzelam, mogę się normalnie wydostać. Chodź, Tenzin, idziemy stąd. Mam dość małp.
ངས འདི འཐེན གོ། ཝའི།
One są niezniszczalne.
ང སི མ།
Mam cię!
To po co ja w nie strzelałem przez cały czas?
Dobra, udało nam się.
Tak dla hecy chyba.
Już prawie wyszło.
O, no oczywiście.
Cholera!
A teraz krzywdę mu robię, no. Gdzie małpoludzie? No. E, dobra, kara dla siebie. Dobra, dobra. A weź umieraj. <laughs> Męczarnie. On cheater stosował. Oszukiwał, niezniszczalny był.
Nic ci nie jest?
ཨ།
O nie.
Świetnie, wioska została zaatakowana, kiedy nas nie było.
པེ སཱས། པད མ།
To chyba sprawka Lazarewicza.
Dzięki Bogu.
O, Nate!
Co się stało?
Lazarewicz. Znaleźli nas. Nie wiem, nie, nie wiem.
པད མ ག བ།
Zabrał ją Szefer.
ག རེ།
Mo Szefer, Niam Dudok.
ཤེ ཧྥ།
Poszli w drugą stronę.
Dobra.
Nate, to nasza wina. To wszystko przez nas.
Dobra, zostań tu. Pilnuj ich. Chodźmy.
Rozdział dziewiętnasty, oblężenie, tylko... Hmm. Jeżeli mógłbym... Automatyczny zapis, proszę czekać. Zapiszę grę na oddzielnym slocie. Tutaj, na tym na przykład. Zapiszę i nas dalej po prostu będę kontynuował w następnej mojej sesji, w której będę nagrywał. A ja wam dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że, że podobało wam się to, to, to co nagrałem i to, to co widzieliście, jak grałem. Pomimo tego, że było trochę tutaj wpadek, no niestety dzisiaj nie miałem chyba najlepszego swojego dnia, ale, ale mam nadzieję, że nie było tak jeszcze tragicznie. I to było na tyle. Trzymajcie się, do usłyszenia w następnych odcinkach. Na razie!